Jestem na tym bicie tak jak stolec. Ty patrzysz się na kupę tak jak bolec. Myślisz, że jesteś świeży, a ja jestem jak cytrynka. Taki orzeźwiający. Happy zrobił mi beat. Dałem mu 5 zł na kajzerkę, żeby se pojadł chłopak. Wszystko inne robię sam, no bo jestem self-made, tak jak Mata. Najświeższe flow w Polsce. Wymyśliłem je sam. Jestem trendsetterem. Tymek myśli, że jest świeży, jak mi ukradł flow, a naprawdę jest stolcem i ma tłuste włosy, jak frytkownicy se macza. Macia latte w Warszawie. Najlepsze macia latte w Warszawie. Oski idzie z Pawlo na macia latte. Borówki jem na śniadanie, bo są takie zielone, zielone jak fasolka szparagowa. Bit za 1000 zł nie zawodzi mnie, biedaku. Okej, w autobusie się nie mieści, bo jest taki wysoki jak stolec 9/11 Tower. Myśleliście, że ta nuta się skończy, nie ma szans. Nie kończę przed tym, jak każdego rozwalę. Zielony gołębnik na śniadaniu, puszczam kupę jak zieloniak. Low taper fade mullet na mojej głowie, bo jest zimny. Jak mówisz coś o mulecie, to chyba masz low taper fade, a jesteś noobem. Nie biorę narkotyków, bo mi mama nie pozwala i nie stać mnie.